Piątka małp postanowiła zmierzyć się o miano najpotężniejszej małpy. Na szali jest honor i szacunek. Małpy zmierzą się w sześciu konkurencjach.
W pierwszej konkurencji zawodnicy muszą znaleźć mnie na mapie. Osoba, która mnie nie znajdzie w przeciągu jednej minuty, to przegrywa.
Uwaga, uwaga! Wszyscy teraz uwaga! Za trzy sekundy ruszycie. trzy, dwa, jeden. Start! Macie minutę, ja liczę.
To ja liczę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak! Jedyna, dwana, trzyna, czterna.
Czterna, pięć, dwa, siedem na, osiem na, dziewięć na, dwa, nic, dwa, jeden, dwa, dwa, trzy, jeden, trzy, dwa.
Co zrobić teraz? Ja, ja bym
Ej, chyba wszyscy znaleźli.
W pierwszej konkurencji każdemu z uczestników udało się przejść do następnego etapu.
Proszę.
Kto ostatni będzie na tym, odpada. Uwaga, start. Na domku na drzewie. Ostatni.
Lecimy! Zaczekajcie, więc ja stopuję się, no weźcie na serio. Jestem! Ten żółty mówi, zaczekajcie, to ja wstałem.
To nie jestem żółty.
No, przykro mi, jedna osoba już odpada.
Jestem. Boże, żółty, na serio. Amelka jakaś.
Poczekaj chwilę, poczekaj.
Nie, to czekaj.
Czy chcesz kogoś pozdrowić?
Amelka żółty strollował, żółty strollował.
Chcesz kogoś pozdrowić?
No, bratku.
Maciosa.
Się zatrzymać.
Czy chcesz kogoś po... To wyjdzie jak coś z roomu. Nara.
A ja mam long armsy.
Dobra, kto ostatni będzie na dużym drzewie? Odpada, start.
A few minutes later.
No to chyba wiemy.
Szary, zejdź. Dobra, zejdź.
Faworyt?
Drugi. No możesz zejść.
No. Fioletowy, chodź tu. Dobra, Skibidi.
Ja mam wysokości, e!
Ej, Skibidi miał statuetkę jak coś.
Stajcie tam.
Ej, Skibidi znalazł statuetkę. Wiesz co to oznacza? Że nie odpadnie. Skibidi.
Skąd, gdzie masz statuetkę?
Statuetkę, sam jesteś statuetka.
No schowałem statuetkę i on ją znalazł.
Następna konkurencja będzie taka.
No
Wiecie jaka?
Znaczy ja mogę wyjść, jak wy chcecie, ja mogę wyjść. Nie no, dobra, zostań już, zostań, zostań z Kiwi.
znalazł statuetkę, no. Dobra, następna, następna to będzie Simon Mówi. Wiem, że to nigdy nie było wypalone. <laughs>
Skąd, mówi, skąd wiedziałeś, że to chcę zrobić?
Simon mówi, ustawiajcie się wszyscy przy tym lodzie tutaj, przy tym murku.
To mogę?
No mów, mów.
Simon mówi, podnieście ręce do góry, opuśćcie ręce.
Ga?
No dobra, dawaj, dawaj.
Chodźcie za mną. Dobra, oni są, oni są elitarni, oni wiedzą, oni wiedzą, oni są zbyt mądrzy.
Dobra, no Simon mówi, opuśćcie ręce.
Dobra.
O, wreszcie.
Dobra, teraz ja. Simon mówi, róbcie helikopter.
O kurde.
Widzicu!
Ej, bo mnie głowa już boli.
Teraz twoja kolej, no.
Nie widzę.
E, przestańcie.
Dobra, możecie przestać.
Ustawcie się normalnie. Ustawcie się normalnie już. Ustawcie się. Simon mówi, ustawcie się normalnie.
Okej, dziękuję.
Dobrze.
Simon mówi, prawa ręka do góry.
To jest prawa.
No teraz twoja kolej.
Która to prawa? Czekaj. A, dobra.
<laughs> No teraz twoja kolej.
E, Simon... Zamilcz. Opuśćcie ręce.
<laughs> Oni się na to nie nabiorą, kolega.
O, ej, dobra. Simon mówi, opuśćcie lewą rękę. Dobra. Simon mówi.
Dobra, to <laughs> Simon mówi, opuśćcie ręce prawe na dół.
Prawe ręce.
Ej, bo oni po tym odcinku będą wykończeni psychicznie. Dobra, daj mi.
Weźcie, bo mnie już ręce bolą.
Simon mówi, idziecie usiąść na ławkę tam na środku mapy Forest. Mówiłem.
Na ławce, tu jest ławka, dobra. Siedzę.
No.
No i patrząc na to, to nikt nie usiadł na ławce, bo to jest ławka. To jest ławka, to, to, to.
Właśnie też tak myślałem.
Ale nie, to też, to też może być.
Debilu. To jest ławka, to jest stół.
To całe to ławka.
Aha.
To całe to ławka. A to jest tu.
To jest kurwa ławka.
Dobra.
To jest stół.
No wiem, wiem, wiem.
Simon mówi, zdejmijcie wszystkie kosmetyki.
Jak mam to kurwa zrobić, ruszając się?
Ręce macie mieć coś przed sobą.
Ej, Blasku, przed sobą ręce!
Ej, przed sobą, nie powiedziałem, że macie zdjąć.
A co mam? Przed sobą mam.
Tak, idź, tak, idź, tak. Tak możesz skakać, skakać możesz tak.
Ja to robię, pa! Ja to robię.
Zdejmij. Ej, zapomniałem im powiedzieć, że mogą zdjąć.
Dobra.
Simon mówi, możecie, możecie już machać rękami jak chcecie. Możecie jak chcecie już ręce mieć. Nie musicie przed sobą.
Mogę teraz ja? Uspokój się. Mówi, chodźcie za mną. Simon mówi, chodźcie do cave'a.
Simon mówi, idziemy do klejnotów, idziemy do kryształów. Dobra. Simon mówi, przestańcie grać.
Simon mówi, kto chce go? Chcesz? Nie to ma.
Chodźcie za mną.
Nie toper mocy to jest.
Puść nietoperza, puść nietoperza. Poczekaj, poczekaj. Nie. Dobra, Simon mówi, chodźcie tu, chodźcie tu.
Okej?
Za mną, chodźcie za mną. Simon mówi, chodźcie za mną.
Simon mówi. Jasne.
Chodźcie za mną. Dobra. Uwaga, stój, stójcie tu, stańcie tu. Eliota wyrzuciło, to koniec, Simon mówi. Pozostało was dwóch.
Ale dobra, teraz
Macie trzydzieści sekund, żeby się schować gdzieś w obszarze tych jaskiń. My was dwóch będziemy szukać.
Simon mówi.
Chodźcie tu, ja wam powiem zasady.
Dzięki.
Chodźcie tu, ja wam powiem zasady. Uwaga. Y, mo- zasady są proste. Kto Ucisz tego nietoperza. Zasady są proste.
Dobra, daj. Daj gościa.
Kogo pierwszego znajdziemy, przegrywa. Kogo pierwszego znajdziemy, przegrywa.
O fuck.
Się chować w całych cave'ach. Kogo pierwszego znajdziemy, przegrywa. Liczymy do trzydziestu od teraz.
Dobra.
Chodź tu, Szaki. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwadzieścia, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzydzieści.
Kurwa się patrzy. A ja nie widzę nic. Dziewięć na dwa.
Szukamy, szukamy.
Dobra, na początku pewnie się ktoś schował.
Kogo pierwszy? I zobacz na początek, ja idę tu. Ciężko się ukryliście?
Bratku, chodź za mną. Chodź za mną.
Ahaha! Ahaha! Czyżbym kogoś znalazł? Uwaga, nie ma się przemieszczania, tak? O, teraz mówimy, że nie ma się przemieszczania. Słyszycie? Tu nie ma nikogo. Poddajesz się?
O, bratku. No.
Kto wygrał?
No ten szary niby.
No to żegnaj, Skibidi.
Żeg...
Wygrał kolega. To żegnaj.
No daj rękę.
Dobra gra. G G.
No.
To gratulacje kolego, wygrałeś.
Myślę, że pokażę wam, gdzie się schowałem, chodźcie. A ja chyba wiem, ale nie wiem dokładnie. Ja chyba wiem, ale nie wiem.
Wiesz, ale może Josh nie wie, nie?
No to fajnie, jak co...
A dobra, Jezu. Nie gadaj, że ty tam na początku byłeś. A ja tam ku ciebie przychodziłem.
Chodźcie i tutaj.
Gdzie?
Co jest? Cześć.
Gdzie on był?
Ja tutaj byłem w wodospadzie.
Co jest?
Ja w wodospadzie.
Ale my tam patrzyliśmy.
Nie. Cześć.
To ty nas widziałeś?
No, cały czas przychodziliście tutaj tak, tak.
Jak ty tam?
Pa, skoczysz stąd, nie? I robisz tak i jakby się rozszerzał, nie wiem, po prostu.
Aha, bez kitu.
Ale pokaż, gdzie byłeś? O Boże! Dobra.
Cześć, mordo, piona.
To nara, żegnaj.
Brat.
To żegnamy widzów. Bo to jest już koniec odcinka. No to... Bajo!
Bajo!
Yeah, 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 yeah. I am a menace. Keep me a red just like tennis. I'm with this shit like I'm Dennis. I started this shit, I'ma finish. Niggas be hating, trying to blemish my image. Who want the smoke? Two to three came with the scope. Extended clip long as a rope.